Nazywam się Mariusz Pańpuch i jestem od pierwszego lipca dyrektorem Akademii Piłkarskiej Młoda Gieksa w Katowicach. Natomiast w przeszłości przez dwadzieścia pięć lat byłem trenerem w Gwarku Zabrze, gdzie pracowałem na różnych poziomach w piłce młodzieżowej. Prowadzę zajęcia z szeroko pojętego rozumienia i nauczania gry, natomiast moim tematem, który realizujemy dzisiaj na spotkaniu, jak również na poprzednich cyklicznych spotkaniach z innymi grupami, jest to, generalnie mówiąc, trener jako architekt środowiska. Nauczanie i rozumienie gry jest to, myślę, coś, co się mocno w tej chwili wylało w środowisku trenerskim i, i moim zdaniem jest to, jest to sprawdzona metoda prowadzenia zajęć treningowych, która, która ma później odzwierciedlenie w grze. Dlatego y, wszystkich, którzy są zainteresowani, którzy prowadzą zajęcia y, zarówno na takim szczeblu podstawowym, jak i na szczeblu nieco bardziej, nieco bardziej profesjonalnym, zachęcam do, do uczestnictwa w tego rodzaju kursie prowadzonym przez firmę inqoo, który, która no, generuje, generuje realną wiedzę, którą można później zastosować na boisku. Mam potwierdzone informacje, że te kursy, te spotkania, te warsztaty w dużym stopniu wpłynęły na pracę tych trenerów, które, które oni w tej chwili wykonują i myślę, że nawet pojawiło się takie hasło, że są zajawieni tym, co, tym, co się tutaj mówi, więc uważam, że, że jest to bardzo dobre dla trenerów, szczególnie młodych, którzy, którzy potrzebują, potrzebują impulsów z różnych stron.